Witamy Państwa serdecznie, trener Michał Jaszczyk i trener Tomasz Kowalski. Szanowni Państwo, w dzisiejszym świecie mamy w zasadzie dwa wyjścia. Albo zawodnik będzie w centrum, albo może go nie być w tym procesie. A byłoby szkoda, bo nie znam lepszego wychowawcy niż sport.
Witam serdecznie. Dzisiaj poruszymy temat, który stanowi fundament naszych metod pracy z zawodnikiem. Zawodnik w centrum procesu treningowego. I podczas wizyt często spotykamy się z pewnym zakłopotaniem. Gdy rozmawiamy o tej idei, to koło zawodnika w centrum jest bardzo dobrze znane z materiałów Szkoły Trenerów Polskiego Związku Piłki Nożnej, ale w praktyce być może trudno przenieść to Wam bezpośrednio na boisko. Wszyscy wiemy, czym jest to koło, ale nie zawsze wiemy, jak wdrożyć to w taką codzienność pracy z drużyną. I choć ten temat jest bardzo często omawiany na takim poziomie teoretycznym, to wielu trenerów, trenerów realizując go w czasie swojej codziennej pracy nie zawsze zdaje sobie sprawę, że to zawodnik powinien być w centrum tego procesu. W trakcie, w trakcie tego dzisiejszego spotkania przyjrzyjmy się, jak ten obszar jest definiowany w arkuszu oceny, w kryteriach i pomożemy tutaj sobie dokonać pewnej oceny, czy rzeczywiście jest tak, że stawiamy tego zawodnika w centrum. Na podstawie tych szczegółowych kryteriów zobaczymy, jak efektywnie wprowadzać tą ideę w takim codziennym treningu. I tutaj głównym naszym celem te, tej prezentacji jest to, abyście po jej zakończeniu czuli się pewniej w odniesieniu do pracy z zawodnikiem na pierwszym planie i widzieli, jak przenieść tą teorię zawodnika w centrum, to koło właśnie na boisko.
Najważniejszy, Szanowni Państwo, jest zawodnik z jego wszystkimi zdolnościami, które chcielibyśmy pielęgnować, zarówno w aspekcie technicznym, warunków fizycznym, zarówno w kontekście podejmowania decyzji, które, które przydadzą mu się potem nie tylko na boisku, nauki panowania nad emocjami, które będą nim targały, nauka obserwacji, na tej podstawie dalej podejmowania decyzji, wszystkich działań z piłką, bez piłki, działań motorycznych. Zawodnik, człowiek i sfery do pielęgnacji. Nie mamy pojęcia, które z nich staną się kiedyś jego bronią.
Tutaj spójrzmy, jak arkusz oceny, jakie są kryteria, jeżeli chodzi o ten obszar zawodnika w centrum. I pierwszym będzie zaangażowanie zawodnika w proces uczenia się, drugim indywidualizacja procesu, autonomia i decyzyjność zawodnika, refleksja zawodnika nad procesem i ostatnim wsparcie i motywacja zawodnika. Przyjrzyjmy się teraz tym kryteriom w sposób bardziej szczegółowy. Pierwsze, zaangażowanie zawodnika w proces uczenia się. I z perspektywy zawodnika to chcielibyśmy, żeby on odgrywał aktywną rolę w treningu. E, ta jego możliwość uczestniczenia w podejmowaniu decyzji i eksplorowaniu tych różnych rozwiązań e, będzie tutaj taka kluczowa. I drugą rzeczą, która będzie wpływała na zaangażowanie tego zawodnika w proces uczenia się, będzie oczywiście środowisko. Powinno ono zachęcać zawodnika do takiego ciągłego zaangażowania i rozwoju oraz umożliwić mu uczenie się na błędach.
Zawodnik jest naprawdę w centrum, natomiast trener też jest niezwykle ważny, bo to on jest architektem, to on jest projektantem sukcesów tego zawodnika. Obowiązkiem nas, trenerów, jest stworzyć takie bezpieczne i wspierające środowisko do rozwoju. Bez budowania dobrych relacji, bez wzajemnego zaufania to się nic nie uda. To już na etapie skrzata, jeżeli my nie zbudujemy tej relacji, to pewnie nie zachęcimy w ogóle do uprawiania sportu. Kolejnym aspektem jest oddanie odpowiedzialności zawodnikom. Chcemy, żeby to oni nauczyli się podejmować decyzje. Wszystko zaczyna się od relacji, od zapewnienia bezpieczeństwa. Dopiero w tym środowisku mamy szansę kształtować ich umiejętności i realizować cele, które sobie założymy.
Kolejne kryterium arkusza to indywidualizacja procesu. I tutaj z perspektywy zawodnika otrzymywać on powinien zadania dostosowane do swoich możliwości i potencjału. Wspierające te zadania powinny być jego rozwój w celach tych taktycznych, technicznych, motorycznych, mentalnych. Drugą składową tej indywidualizacji procesu, procesu oczywiście jest trener i ten trener powinien uwzględniać indywidualne potrzeby zawodnika, ten poziom umiejętności, styl uczenia się oraz cele.
Każde drzewo inaczej rośnie. Każdy z zawodników, który do nas trafia, ma prawo być na zupełnie innym etapie, w każdym jego kontekście. Zarówno na poziomie percepcji, jak i na poziomie rozumienia, na poziomie umiejętności, które na dzień dzisiejszy potrzeba. Może mieć różne zupełnie potrzeby, różne pragnienia, być na innym zupełnie etapie. Wreszcie, jaki on będzie w całości. Możemy sobie to przejrzeć na podstawie jego techniki, umiejętności taktycznych, motorycznych oraz mentalnych i starać się dopasować to do jego możliwości.
Kolejnym kryterium jest autonomia i decyzyjność zawodnika. Z perspektywy zawodnika ma on przestrzeń do takiego samodzielnego eksperymentowania, przede wszystkim uczenia się na błędach i rozwijania świadomości gry. Natomiast z perspektywy trenera w tym obszarze powinien trener wspierać ten rozwój tej autonomii zawodnika, umożliwiając mu podejmowanie decyzji w trakcie treningu.
Decyzja na podstawie zebranej informacji. Pewnie większość tych informacji będziemy zbierali na podstawie obserwacji. Chcemy też podstawić zawodników w autonomicznych decyzjach. Natomiast to, co niezwykle istotne, to chcemy, żeby to oni i tylko oni podejmowali decyzje. Chcemy tworzyć im środowisko, w którym wystąpi pewien problem i na podstawie obserwacji, analizy podejmują nasi zawodnicy odpowiednią decyzję i wreszcie wykonują je, czasem popełniając błędy i mając do tego pełne prawo. Natomiast wszyscy chcielibyśmy finalnie zawodników, którzy na podstawie obserwacji w atakowaniu będą wybierali, definiowali wolną przestrzeń i tam realizowali sobie zadanie. Będziemy chcieli, żeby z kolei z drugiej strony ten zawodnik, który jest dzisiaj broniącym, żeby na podstawie obserwacji on szukał momentu, kiedy ma zainicjować swoje działanie i wybrać jakie działanie obronne. Chcielibyśmy zarówno jeden, jak i drugi, żeby w tych działaniach byli skuteczni. Szansa na to jest tylko jedna, to kiedy oni będą rozumieli ten proces i świadomie go realizowali.
Kolejnym punktem arkusza oceny, kryterium bardzo ważnym w perspektywie realizacji tej koncepcji zawodnika w centrum będzie refleksja zawodnika nad procesem treningowym. I z perspektywy zawodnika powinien rozumieć, jakie cele osiąga i jakie kroki musi podjąć, aby się rozwijać. A działania trenera w tym obszarze powinny zachęcać zawodnika do refleksji nad działaniami, decyzjami i ewentualnie albo również postępami w treningu.
Omawiana reflek- refleksja jest na pewno kluczem. Człowiek przecież uczy się na błędach tylko wtedy, kiedy wie w ogóle, że je popełnia. Inaczej może pozostać w tym samym trybie i w ogóle się nie rozwijać. Na pewno my chcielibyśmy, żeby nasi zawodnicy czegoś doświadczali, żeby wystąpił pewien problem, z którym oni próbują sobie poradzić, żeby go poprawiać, żeby analizować, żeby mieć szansę na popełnianie błędów, kontrolować ten proces w ewaluacji i dalej poddawać się temu procesowi od nowa, po drodze osiągając sukcesy.
Ostatnim z kryteriów jest wsparcie i motywacja zawodnika. I tutaj zawodnik powinien otrzymywać takie konstruktywne wsparcie i dostawać informację zwrotną, która zmotywuje go do dalszej pracy. Jeżeli chodzi o trenera, to w tym obszarze powinien budować pozytywną relację z zawodnikiem. Przede wszystkim będzie to sprzyjało jego, oczywiście zawodnika, zaangażowaniu i zaufaniu trenerowi co do tego procesu treningowego.
Niezwykle istotne będą tutaj nasze działania coachingowe, ich rodzaj, ich moment. Pewnie, że najpierw musimy stworzyć środowisko, w którym da się realizować zaplanowane przez nas cele, ale dalej jest trener, jest pewne działanie i działanie tego trenera w postaci wprowadzania ograniczeń, w postaci sterowania tymi ograniczeniami. Może jest to etap, w którym chcemy naszego zawodnika pozostawić autonomii, a działać poprzez przestrzeń, czas, żeby ograniczać drużynę przeciwną do nauczanej, żebyśmy my wyzwalali w naszym zawodniku możliwość realizacji treści. Czasami to nie wystarczy, czasami niezbędne jest ukierunkowane odkrywanie i tu dopiero wchodzimy z kolejnym etapem coachingowym, w którym poprzez pytania naprowadzające wprowadzamy jako drogowskaz zawodnika do możliwej realizacji treści, pozostawiając mu nadal autonomię i nadal jego decyzję. Czasami nasze ukierunkowanie odkryje zupełnie nowe ścieżki, czasami nie takie, jakich my oczekiwaliśmy, ale zupełnie inne, niezbadane dotąd i niezwykle ciekawe. Poza tym na pewno to, co oni odkryją, będzie bardzo ich. To w procesie skuteczności i trwałości tego procesu jest niezwykle istotne. I wreszcie dalej instruowanie, które też jest niezbędnym procesem. Czasami w aspekcie pewnych zachowań technicznych wystarczy drobne wskazanie, które bardzo zbliży nas do realizacji celu. Szczególną rolę odgrywa tutaj Ukierunkowane odkrywanie, w którym chcemy działania w pewnej sytuacji, mamy pewne wątpliwości i problemy i chcemy ukierunkować tego zawodnika na różne możliwości rozwiązania tego problemu. To on zdecyduje, to on zdefiniuje finalnie ten problem, yy, obierze jakąś możliwość rozwiązania tego problemu i spróbuje. Spróbuje czasem popełnić błąd, czyli nauczyć się pewnie na podstawie nawet błędnych czasem decyzji.
Drodzy trenerzy, trenerki, w trakcie tego slajdu chciałbym Wam zwrócić uwagę na dwie grupy trenerów, starszych i młodszych, oraz na to, jak obie wprowadzają w życie koncepcję zawodnika w centrum procesu. Nie traktujcie oczywiście tego podziału starsi, młodsi dosłownie, traktujcie to bardziej jako taką metaforę. Dobre praktyki, które obserwujemy w trakcie wizyt monitorujących, pokazują, że starsi trenerzy, mimo że nie zawsze znają najnowszą metodologię, często stosują tą ideę w swojej pracy. Właśnie poprzez postawę i podejście do zawodników. Dla nich budowanie relacji z zawodnikami oraz troska o ich rozwój jest czymś czasami naturalnym. Wynika to oczywiście z ich doświadczenia i wieloletniej pracy w sporcie. Dzięki temu potrafią stworzyć atmosferę zaufania, która oczywiście sprzyja nie tylko rozwojowi umiejętności, ale także wzmacnia motywację i zaangażowanie zawodników. Z kolei młodsze pokolenie trenerów często ma większą wiedzę teoretyczną i lepszy dostęp do nowoczesnych metod. Ale zdarza się, że w tym natłoku codziennego treningu zbytnio skupiają się na samych celach, zapominając o indywidualnych potrzebach zawodnika. Zawodnicy mogą być trochę traktowani wówczas w sposób, powiedzmy to, bardziej instrumentalny, co choć skuteczne w takim krótkoterminowej perspektywie, nie zawsze sprzyja takiemu kompleksowemu rozwojowi. Obie te grupy mają swoje mocne strony, ale taka prawdziwa synergia między doświadczeniem starszych trenerów a świeżym podejściem młodszych może przynieść wspaniałe efekty. Warto tutaj czerpać z doświadczenia jednych, otwartości na nowe metody drugich, łącząc to, co jest najlepsze w obu podejściach, tak aby najlepiej wspierać rozwój zawodników.
Na koniec myślę, że warto pamiętać, że prawdziwa wartość trenera mierzy się tym, jak jest on pamiętany przez swoich zawodników. Czy pozostawił po sobie ślad nie tylko w postaci wyników, ale przede wszystkim w sposobie, w jaki kształtował ich jako ludzi i sportowców.
Ogromny wpływ na takie prawdziwe umieszczenie zawodnika w centrum tego procesu mamy już na etapie planowania. Planując treści dopasowane do możliwości tego zawodnika. Planując sobie plan B, mamy prawo zaplanować treści, które nie będą realizowały do końca tego, co chcieliśmy. Pewnie po kilku treningach już jesteśmy w stanie określić mocne i słabe strony zawodników, żeby potem planować ich rozwój, żeby potem pracować nad ich bronią, jak i nad deficytami. Chcemy też, żeby nasz zawodnik był piłkarzem przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Natomiast czy planujemy jemu ten proces? Czy wspieramy go w tym działaniu? Czy rozmawiamy z nim w ogóle na ten temat? Czy dajemy mu pewne uniwersalne wartości, które są niezbędne wszystkim sportowcom? Poprzez nawiązanie pewnej relacji możemy wyznaczyć granice i wychowywać przez sport.
I teraz kilka takich dobrych praktyk w obszarze zawodnika w centrum podczas treningu. Przede wszystkim może być to realizacja takiej pracy indywidualnej. I tutaj zawodnik w trakcie treningu realizuje cele indywidualne, pomimo że sam trening dotyczy innych celów całej drużyny. Oddanie zawodnikowi decyzji o progresji, regresji środka treningowego. Decyzja zawodnika dotycząca trudności ćwiczenia może wybrać tutaj on bardziej wymagający wariant, wrócić do łatwiejszej wersji. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób zawodnicy rozumieją środowisko, w jaki sposób go doświadczają, jakie są ich refleksje płynące z tego środowiska. Ale my jako trenerzy powinniśmy mu, im dać przestrzeń do właśnie podejmowania takich decyzji. Zastosowanie ograniczeń zmienności. Tutaj również możemy oddać zawodnikom decyzyjność o tych właśnie warunkach. Stworzenie strefy do błędów i samodzielnych eksperymentów. I tutaj przede wszystkim chcielibyśmy, żeby zawodnicy mieli przestrzeń do popełniania tych błędów, które byłyby traktowane jako część po prostu procesu nauki. Trener w tym czasie powinien dawać feedback, ale ten feedback nie powinien jednak nakładać gotowych rozwiązań i chcielibyśmy, żeby to ten proces nauczania, uczenia się był skierowany na zawodnika, dlatego unikajcie, prosimy Was w czasie treningu sterowania zawodnikami. I im częstsze interakcje, pytania od trenera, co byś zrobił na przykład w tej sytuacji, i te pytania mają przede wszystkim pomagać zawodnikowi refleks, w refleksji na temat swoich decyzji. Przede wszystkim zawodnicy muszą mieć też okazję wymieniać się tym doświadczeniem, pogłębiać tą swoją świadomość gry. I oczywiście te interakcje nie zawsze muszą być skierowane bezpośrednio na cele. Czasami warto, a nawet zachęcamy do tego, żeby te interakcje były interakcjami, które budują relacje.
Pamiętajcie, że gwizdek tylko umownie jest nazywany jest końcowym. Tak naprawdę koniec treningu to wcale nie musi być koniec tego procesu. W wielu przypadkach nasza praca dopiero się zaczyna. To jest ten czas, w którym mamy ogromną szansę na uzyskanie informacji zwrotnej na temat skuteczności naszego procesu nauczania w różne sposoby, poprzez grupy, które dzisiaj tworzymy, poprzez tworzenie trójkątów relacji. Możemy to robić łącznie z rodzicami, możemy to dogadywać się tylko z zawodnikami w tej kwestii, możemy ich pytać na koniec treningu, chociaż pewnie bardziej indywidualnie niż grupowo, bo w kontekście uzyskania informacji zwrotnej na temat skuteczności procesu odpowiedzi grupowe nie dają nam dobrej odpowiedzi, nie dają nam skutecznej odpowiedzi. Indywidualizacja tego procesu pozwala nam na jeszcze lepsze dopasowanie kolejnych treści. I jest, uzyskanie tej informacji jest niezbędne w procesie ewaluacji. Wszelkiego rodzaju zadania domowe, które wyznaczacie, czy karty aktywności, które im dajecie, dotyczące snu, odwyku telefonicznego i wszystkich innych sfer życia. Myślę, że to bardzo wzbogaca ten proces i uczy ich, jak być sportowcem, jak wychowywać poprzez sport.
Na koniec tego naszego spotkania e, chcielibyśmy, żebyście zadali sobie na podstawie waszych ostatnich e, zajęć, waszych ostatnich treningów kilka pytań e, dotyczących właśnie obszaru zawodnika centrum. I e, przede wszystkim e, tutaj, czy dostosowaliście plan do indywidualnych potrzeb waszych zawodników, czy uwzględnialiście ich mocne strony i obszary do poprawy, czy zbudowaliście relacje, czy próbowaliście zbudować tą relację przed treningiem, czy zbudowaliście, czy próbowaliście zbudować zaufanie i zaangażowanie, czy daliście zawodnikom przestrzeń na takie samodzielne decyzje, Czy pozwoliliście na błędy i e, naukę poprzez te błędy? Czy umożliwiliście, e, uwzględniliście cele indywidualne, e, realizację tych celów zawodnikom? Czy dostosowaliście zadania do potrzeb zawodników? Czy w tych zadaniach, środkach treningowych występowała ewaluacja i refleksja z perspektywy waszego zawodnika? Czy zawodnicy otrzymywali przestrzeń na taką autorefleksję, na takie podsumowanie swoich działań? I czy dbaliście o rozwój zawodnika właśnie poza treningiem i czy sam trening wspierał wychowanie i rozwój mentalny zawodnika? Odpowiadając na te pytania, oczywiście poszukajcie, poszukajcie przestrzeni w treningu, tak aby ta koncepcja zawodnika w centrum nie zadziałała nie tylko w teorii, ale przede wszystkim w praktyce.
Jesteśmy też bardzo ciekawi Waszych opinii, sposobów, metod, które stosujecie. Chcielibyśmy, żebyście się z nami podzielili, żebyśmy my mogli je rozwieść dalej po kraju. Dziękujemy bardzo.